Sponsorami relacji są Salon Kosmetyczny Nicole, Łomża, ulica Polowa 15/80 i Studio Fryzjersko-Kosmetyczne Amelia, Łomża, Aleja Legionów 12. Naszym zdaniem powoli czas zacząć przygotowania do sylwestrowej nocy. Nocy, która w tym roku będzie wyjątkowa dla wszystkich tych, którzy odwiedzą Stary Rynek w Łomży, ponieważ po latach w końcu będzie można pobawić się na świeżym powietrzu. Jak sprawdzam długoterminową prognozę pogody, to podobno śniegu ma nie być, ale temperatura niestety będzie na minusie. Mimo wszystko, jeżeli będziecie wybierać się na miejskiego Sylwestra, zobaczcie, jak można się do niego przygotować. Dla każdego faceta to miejsce to tak naprawdę temat tabu, czyli salon kosmetyczny. A my dzisiaj zapytamy się o trendy, które będą panowały na Sylwestra w tym roku, jeżeli chodzi o wizaż.
Tak, czyli w nadchodzącym sezonie 2014-2015 w karnawale będą przede wszystkim dominowały lata 60., czyli a la Marilyn Monroe, lata 80. w stylu disco, czyli krótko mówiąc grube kreski, mocne akcenty skierowane na usta, wyraziste powieki, metalizujące oczywiście barwy, przypominające właśnie disco, czyli krótko podsumowując, można powiedzieć, że rzęsy w rozmiarze XXL, usta w kolorze czerwieni i wina, no i metalizujące powieki połyskujące na złoto i srebro.
Czy jeszcze ma Pani wolne miejsce? Jak szybko trzeba się zapisywać, żeby zdążyć z tym makijażem? Bo wiem, że kolejki są czasami bardzo długie.
Powiem szczerze, że mamy już listę prawie wypełnioną po same brzegi, jeszcze są wolne miejsca, ale jeśli wszystkie panie chętne, które chciałyby skorzystać z takiego profesjonalnego makijażu, zapraszamy do odwiedzenia naszej strony, która jest na Facebooku, bądź też strona internetowa, bądź też telefonicznie mogą się takie panie umawiać ewentualnie, zawsze coś jeszcze znajdziemy.
Czyli im szybciej, tym lepiej, jednym zdaniem.
Zgadza się, tak, polecam.
Ja z pewnością jeszcze przed Sylwestrem fryzjera będę musiał odwiedzić, ale póki co właśnie. Porozmawiajmy o trendach, które panują we fryzjerstwie na Sylwestra.
No na Sylwestra będą szaleństwa, na pewno będą loki, koki, włosy karbowane bardzo modne w tym sezonie są, czyli robione na karbownicę. No i czym bardziej szaleńczo, czym bardziej odważnie, ekstrawagancko, tym lepiej. Tak aby zabawa była taka sama i na głowie, i na balu.
Ja wiem, że czasu już zostało niewiele. Czy jeszcze jest szansa, żeby się zapisać do fryzjera? Mowa oczywiście o kobietach.
Ostatnie miejsca są, nie mogę obiecać, że są to wygodne godziny popołudniowe, ale na pewno takie przedpołudniowe, chwile po południu na fryzurę, na makijaż jak najbardziej są miejsca wolne jeszcze.
Czyli możemy się umówić, że nawet jeżeli ja będę prowadził Sylwestra gdziekolwiek w Łomży, żeby to nie było, Jeszcze jak teraz bym się zapisał, to zdążę.
Na pewno znajdziemy czas. U nas jest duża załoga, jest dużo fachowców, także na pewno pogodzimy tak, żeby było jak najbardziej dobrze.
Facetom zabieg u kosmetyczki kojarzy się z jakimiś maseczkami i innymi rzeczami. Okazuje się, że może być on również bardzo przyjemny i dawać bardzo szybkie efekty, tak jak właśnie ten zabieg. Pani Elu, co to za zabieg i czemu on ma służyć? No oczywiście głównie kobietom.
Tak, ale jest i wersja dla panów jak najbardziej. Zabieg, który wykonuję, jest to hydradermia. Jest to taki unikalny i wyjątkowy zabieg tutaj w całej ofercie w moim gabinecie. Przy tym zabiegu wykorzystywane są mikroprądy, wykorzystywane jest specjalnie zjonizowane żele, które pod wpływem właśnie takiego masażu elektrodami, to jest też taki patent Gino, one są wprowadzane głębiej do naskórka, one przechodzą mi, przenikają przez tą barierę naskórka. Przez co zabieg jest taki spektakularny, bardzo widoczny. Po tym zabiegu ta skóra jest taka super nawilżona, odżywiona, dotleniona, rozjaśniona i zrelaksowana, bo w końcowej fazie tego masażu, tego zabiegu używam masaż. Robię masaż taki manualny, relaksacyjny. Żeli, których używam przy tym zabiegu, mam ich 8 rodzajów, także jest z czego wybierać. Jest również właśnie żel dla mężczyzn. One są tak skonstruowane, tak zbudowane, że przenikają mi, przechodzą przez tą barierę naskórka, wnikają głębiej. Kolejnym takim zabiegiem, który jak już mamy tak fajnie przygotowaną i nawilżoną twarz, jest opalanie natryskowe. Jest to takie opalenizna w 5 minut, bo zabieg trwa około 5 minut, natomiast czas trwania, utrwalania się tego barwnika w skórze jest około 7-8 godzin, więc zabieg proponuję robić dzień wcześniej.
Z zabiegu na twarz przenosimy się na zabieg na dłonie, który dla kobiet jest również bardzo ważny, ale ten zabieg jest również przystosowany dla mężczyzn. Uwaga! A ciepłe! Co to jest za zabieg?
Jest to taki ciepły okład na skórę dłoni, żeby ta nasza skóra na tych dłoniach była taka dobrze nawilżona, odżywiona, taka miękka w dotyku i przyjemna w dotyku. Żebyśmy właśnie pamiętały o tej naszej skórze, nie tylko o pięknie wymalowanych paznokciach, ale o skórze dłoni.
Powiem szczerze, uczucie delikatnie dziwne, nie to, że nieprzyjemne, bo mogę powiedzieć, że nawet przyjemne. No zobaczymy za 15 minut, jak to wszystko będzie wyglądać. Dłoń jest już w tym momencie przygotowana, ładna, konkretna, delikatna. Teraz, jeżeli jesteście kobietami, możecie spokojnie nakładać lakier do paznokci, a później udawać się na zabawę sylwestrową. Skoro już wiemy, jak przygotować się do Sylwestra, to ja dodam jeszcze, że warto się ciepło ubrać, bo podobno temperatura będzie na minusie. A co będzie czekało na wszystkich, którzy przyjdą na Stary Rynek?
Sylwester miejski rozpocznie się o godzinie 22. Będą występować lokalne zespoły muzyczne.
Gwiazdą wieczoru będzie zespół Ekstazy, będzie też pokaz sztucznych ogni. Sylwester Miejski zakończy się o godzinie 1:30. Do organizacji Sylwestra przyłączyły się też spółki miejskie MPGKM, MDEK, MOSIR.
Właśnie na tym X-ie najprawdopodobniej będzie cała scena na łomżyńskim Sylwestrze, gdzie będą właśnie z niej grać lokalne zespoły oraz Gwiazda Wieczoru, ale nie możemy również zapomnieć o bardzo ciekawych konkursach z nagrodami, które będą czekać na wszystkich tych, którzy przyjdą na naszego miejskiego Sylwestra. No i miejmy nadzieję, że za rok, tak jak padły obietnice, impreza pod gołym niebem będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo huczna. To co? Do zobaczenia. My też tam będziemy. Sponsorami relacji są Salon Kosmetyczny Nicole, Łomża, ulica Polowa 15/80 i Studio Fryzjersko-Kosmetyczne Amelia, Łomża, Aleja Legionów 12.